Dzisiaj zapraszam Was do opuszczonego domu, który bardzo nas zaskoczył. A tak poza tym witam na moim kanale Moje Małe Podróże. No i chciałam dziś tak troszkę poeksplorować, pourbeksować i ten dom, choć tutaj widzicie na początku, że taki może i bałagan spory jest, natomiast no, bardzo był ciekawy i dużo takich artefaktów, które no, świadczą o tym, że ten dom prawdopodobnie był opuszczony jakieś dwadzieścia lat temu. Także zapraszam na wspólną eksplorację. Taki krótki spacerek po włościach właściciela albo właścicielki, być może Agnieszki, może Zbigniewa, może Rózi. No trudno powiedzieć, ponieważ tutaj różne imiona się przewijały. Mam proszek E, który no, no takie artefakty to ostatnio widziałam w skansenie. Zobaczcie, jaki piękny kredens tam był. Zaraz tutaj zobaczycie na zdjęciach, bo wrzucę na końcu zdjęcia, bo nie wszystko się udało dobrze sfilmować, więc chciałam tutaj na zdjęciach Wam pokazać. Ale naprawdę zjawiskowo i bardzo ciekawe łóżeczko też dla dziecka było w pokoju. Zaraz. No to jest to łóżeczko właśnie w tym pokoju. Bardzo ciekawe, jak widzicie. No a tutaj yy, dalej na tym kredensie i szopka, zabudowanie, yy, a właściwie nie, tutaj taki składzik był bardziej, jakieś słoiki już ze starymi resztkami, trochę drewna. Yy, no także yy, i nawet chyba węgiel był też. Yy, także ten dom naprawdę, muszę powiedzieć, że przetrwał i jestem naprawdę zdziwiona, ponieważ jest to dom przy drodze i na pewno usłyszycie za chwilę dźwięki samochodu. Dom opuszczony prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Przynajmniej taką gazetę z tą datą żeśmy tu znaleźli. Strych, pralnia. Na tym strychu taka ciekawa. Trochę artefaktów, pajęczyn, ubrań. Taka ciekawa torebka też tam wisi. No, bardzo fajna miejscówka.
A tutaj strych i bardzo ciekawa pralnia. Bo czegoś takiego nie widziałam jeszcze nigdy. Chyba pranie. O. No i na koniec tutaj jeszcze trochę takich artefaktów ciekawych. Krem Nivea, pamiętam go z dawnych czasów. Taki krem Nivea, oto łóżeczko jeszcze raz. To też było takie ciekawe. Proszek E, którego już nie zobaczymy w sklepach naszych. Krzyżyk, no, żeby było się do czego modlić. I żyletki, jakby ktoś nie pamiętał, jak takie żyletki dawne wyglądają, także no, bardzo bogaty w takie różne ciekawe rzeczy. Zapraszam wkrótce i dziękuję za to, że wytrwaliście ze mną do końca w moich małych podróżach i niedługo kolejne filmy. Do zobaczenia.